Bardzo serdecznie i widzowie, <clears throat> mam dla was taką wiadomość pewną. Ogólnie jak mogliście zauważyć, to przez dość długi czas, no nieraz albo robię sobie przerwę z wrzucaniem odcinków, albo w ogóle ich nie wrzucam w tygodniu. I sobie planuję zrobić taką dłuższą przerwę niż tydzień, dwa, bo będzie ona trwała z około miesiąca. Ja w grudniu będę nagrywał już na nowo, w listopadzie może jeszcze tak pod koniec nagram jeszcze kilka odcinków, ale jeszcze nie robię sobie tej przerwy, jeszcze tam kilka od... no jeszcze zanim ta przerwa będzie, to przynajmniej do dziesiątego yy, przynajmniej do dziesiątego, do dzie o, około dziesiątego, ne, około dziesiątego będzie przerwa, no. Nie umiem w ogóle <laughs> nic gadać. Ale nie martwcie się, wracam na YouTube'a, wrócę. Ale po prostu po przerwie wrócę, no. I co tu więcej do gadania mam? Pojawi się na pewno odcinek, że trolujemy graczy yy, skinem Mystic, czyli że mus, muszę go zrobić. Czyli że ja troluję graczy tym, że oczywiście będę yy, jak to o, zabiję bota Starka na przykład, albo Pomagiera yy, tego, Pomagiera Midasa, a Midasa raczej już nie będzie, więc no albo po prostu, albo Pomagiera Midasa i po prostu będziemy udawać bot. Albo tak na top model u kogoś. Takie fajne dobranie zrobimy z, z jakimś skinem. Ale na pewno wrócę, widzowie, na YouTube. Nie musicie się martwić, bo wrócę. Mówię to kolejny raz, że wrócę. A, to jest <laughs> dziesięć. Mógłbym wiedzieć, gdzie tu jest łódka? Jakby łódkę mi ukradli, nie? Motorówka, bo mam wyzwanie. Tam jest chyba typek.
A jest tu gdzieś motorówka? Szukam motorówki. Oho. Słyszałem kogoś. Nie ma tu motorówki, widzowie, nigdzie. Jak ja mam, mam pytanie zrobić, jak ja mam zrobić to zadanie, jak tu nie ma motorówki nigdzie? W poprzedniej, re-, w poprzedniej grze też tu byłem i tu nie było motorówki. Bo to też są inni i pewnie ukradli. Ej, bo ja tutaj typa widziałem, albo mi się zdawało. Halo? Gdzie jest motorówka? Przeszukałem całą Fortnite i nie ma nigdzie motorówki. Jakby... Nie ma tu motorówki. Powtarzam to kolejny raz. Gdzie jest ta motorówka? Hmm. Oho, mamy typka. Ale typek motorówki nie ma. Nara. A to nice się budujesz, byku, nie? Ech. Sobie, bo ja mam pytanie. Czy jest tu ta głupia motorówka? Ej, bo mam moją typka. O, jest! Duch uprzykrzający życie każdego. O, dzięki, dzięki, dzięki. Dajesz mi. Ale czy ty musisz tak skakać? No. Jakieś leczenie, dziękuję. Eee, nie widzę nigdzie tu motorówki, więc widzowie, najwidoczniej nie zrobimy tego wyzwania i nie wbijemy do mi... O Jezus, co ja robię? Ale ja typę złapałem w powietrze, co to było? A było takie... Lecę na ra i do wody. A typek nie miał się właśnie jak budować. A my nie mamy motorówki. Ja dalej narzekam, bo nie mam motorówki, widzowie.
Oddawać moją motorówkę. Musi tu gdzieś być ta motorówka. Może gdzieś obok Fortylli? Mogę wiedzieć, gdzie jest motorówka. Na pewno nigdzie w środku. O! Tam! Gdzieś! Ej! Chyba plecy słyszałem. Nie ma motorówki. Nigdzie nie ma motorówki. Hmm. A to widzowie, zadowolimy się panem Wolverinem. Chociaż nie wiem, czy go zabiję. A tam mamy jakiegoś też Wolverinka, który nie ma kewa. Robimy podjazd z hukiem. Mogliśmy nie podjeżdżać. Run. Nie, nie, run, run. No jakim cudem? A widzowie, no nie było nigdzie motorówki, ja się wkurzam. Damy się temu typkowi zabić. Uprzykrzymy mu życie. Widzowie, ja, ja zrobię emotkę przy nim. O, ale cham. Ale, ale toksik. Nie dał mi przeżyć cham. Ja ci dam, panie cham. No nie było widzowie nigdzie motorówki. Lecimy z rundą drugą i mam nadzieję, że tym razem będzie motorówka. No i właśnie możecie się mnie pytać, ile zrobię. No mówiłem, ile będzie około przerwy, bo mi nagrywanie już nie robi takiej frajdy jak kiedyś. Mój pierwszy filmik pojawił się już, wam mówię. Sprawdzę. Sprawdzę widzowie na szybko.
Yy, o, trzy miesiące temu? Spodziewałem, że jeszcze więcej. On ma ośm, aż osiemdziesiąt jeden wyświetleń. To moje pierwsze filmiki. Tyle, siedem łapek w górę. Drugi filmik. Trzy łapki w górę, cztery już. Tu czegoś... Tu czegoś... Masterem... Jak to już masterem przekleństw, bo umieć tylko przeklinać. Ach. Miesiąc temu. Dobra. Właśnie... Jakiś typek nie umie zgadywać. Jeszcze się do mnie pruje, że przeklinam. Jeśli, no, ja na tym odcinku jeszcze nie przeklinałem. Aż sobie posłucham. Nie no widzowie, nie, ja, ja to pooglądałem i nie słyszę tam żadnego przekleństwa, więc niech ten typek się lepiej wsadzi w dupsko swoje, swoją, swój łeb. Bo hejterem jak jest, co jest? Dobra. Widzowie, też kiedyś hejtowałem małych streamerów, a teraz wiem, jak to jest, więc nie hejtujcie. Aż tak nauka. Może tutaj będzie jakaś łódka i przepłynę z niej na fortylę. Ale nie ma tu nigdzie łódki. Ja się pytam, gdzie jest moja łódka. Bo tu jej nigdzie nie widzę. I mamy Liptona. Bo nie mamy łódki. W ogóle na tej miejscówkę to tak dawno nie byłem. I znowu to ten skład, no tym razem jeszcze mam ósemka. Wow, bandażownica. Chodź, jedziemy. Piłeczka. Nie mam nic, żeby się szybciej tam przedostać. I nie ma nigdzie motorówki, widzowie, niestety. Ej, a nie mogę z władz do tego?
Fortilli. Przepłyń łodzią z Fortilli do władz w czasie poniżej czterech minut, no. A tam nigdzie łódki nie ma! A! Halo, łódka? Nie ma łódki, widzowie. Chyba. Nie wiem. A może? Błagam, na kolanach. Serio, jestem na kolanach. Ja tak zawsze nagrywam odcinki i tak siedzę. I tak jest niewygodnie. Ale błagam, na kolanach. Bądź łódka. Przecież tam płynąć nie będę, bo tak pływać nie umiem. Łódka, proszę. Tam się nie da pływać. Abra! Ahoj, kamraci. Płyniemy. Nawet się wejść nie da. Zabiję ryby. Nie. Nie ma łódki.